Wyborcy Prawa i Sprawiedliwości w drugiej turze zmobilizują się, zagryzą zęby, nawet jeżeli Mentzen nie jest dla nich idealny, i wybiorą Mentzena. I przy takiej logice, matematyce każdy, kto chce, żeby prezydentem nie był Trzaskowski, powinien w pierwszej turze zagłosować na Mentzena, bo on po prostu ma większe szanse wygrać z Trzaskowskim w drugiej turze.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Przemysław Wipler, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Złośliwi mówią, że Sławomir Mentzen szczyt formy ma właśnie teraz, czyli na długo przed wyborami prezydenckimi. Jeszcze parę tygodni od tego wydarzenia nas dzieli. Czy pan się nie obawia, że mogą mieć rację, że tych dobrych emocji wokół Sławomira Mentzena nie uda się utrzymać przez tyle czasu?
Jest za dużo. Myślę, że my się dopiero rozkręcamy i jak widzę, jak Sławomir Mentzen żywi się energią tych tysięcy Polaków, którzy przychodzą na jego wiece. Policzyliśmy, poprosiliśmy o wsparcie sztucznej inteligencji i z dronów obraz liczyliśmy to w Lublinie. W zeszłą sobotę 5000 prawie Lublinian i mieszkańców okolicznych miejscowości. To jest największa polityczna manifestacja w Lublinie, jaką pamiętają ludzie. Czegoś takiego nie było, takich rzeczy nie było 10 lat temu.
5 tysięcy w kilkusettysięcznym mieście to faktycznie
5000 na manifestacji politycznej na rynku.
skromnie to życie obywatelskie w Polsce wygląda.
No powiedzmy sobie szczerze, my wiemy, że są duże wiece w Warszawie, ale takich masowych imprez, takich masowych wiecy, które mają w chwili obecnej, już miały miejsce w ponad 200 miejscowościach, bo już ponad 200 miejscowości Sławomir Mentzen odwiedził, z dużych miejscowości, z dużych miast tylko Białystok i Lublin i można powiedzieć, cały czas jeździmy po tych małych ośrodkach.
Mhm.
Wiadomo, finał to będą te największe, czyli tam Kraków, Warszawa, ale ta energia daje energię naszemu kandydatowi, daje uśmiech, daje optymizm, daje radość. Coraz większa liczba seniorów, osób starszych przychodzących na te wiece, to jest też, co nas bardzo, bardzo cieszy, ponieważ wiemy, że o tych wyborach, o tym, kto będzie w drugiej turze i o tym, kto wygra w drugiej turze, z powodów demograficznych, liczebności poszczególnych roczników zdecydują właśnie najstarsi wyborcy i dlatego do nich szczególnie mocno kierujemy nasz program i przekaz w tych najbliższych 50 paru dniach.
W specjalnej gazetce nawet ostatnio skierowanej do seniorów.
Tak jest. Gazetka Mentzen dla seniorów, w której przypominamy o naszym programie dla seniorów, no to cały czas są robione do druki, drobne korekty.
Ile egzemplarzy?
Widzimy też, w jaki sposób reagują na to czytelnicy, więc lekko korygujemy, ale to myślę, że te gazetki finalnie będą miliony wydane, ponieważ mamy w chwili obecnej w naszej bazie ponad 40 tysięcy wolontariuszy, osób, które zarejestrowały się przez naszą stronę w poszczególnych miejscowościach, zgłosiły się do wieszania banerów, do wieszania plakatów.
Czyli 40 tysięcy osób pracuje dla Sławomira Mentzena w tej kampanii?
W wolontariacie za darmo zgłosiło chęć pracy. Mamy system elektroniczny do Ich pracy. Mamy precyzyjnie mapę robioną, gdzie widzimy, w jakich miejscach w Polsce wiszą nasze banery. Każdy, kto wiesza nasze banery, plakaty, prosimy, by to dokumentował zdjęciami. Te zdjęcia przesyłał. Mamy bardzo dobry system monitoringu. Mamy system też takiej grywalizacji, że motywujemy tych ludzi, by z sobą konkurowali, kto najwięcej zrobi dla nowego, mamy nadzieję, prezydenta Polski. I to niesamowicie działa, to jest niesamowita energia, to mówię jako osoba, która w różnych brała udział w kilkudziesięciu kampaniach od 97 roku, czegoś takiego jeszcze nie wiedziałem, w czymś takim nie uczestniczyłem.
Pokazują niektóre sondaże no, zbliżenie z jednej strony do Karola Nawrockiego, inne wskazują, że to już Sławomir Mentzen ma lepszy wynik. Jeżeli uważa pan, że będzie tylko lepiej, to jest pan przekonany, że Karol Nawrocki zostanie pokonany przez Sławomira Mentzena?
No, polityka jest grą o sumie zerowej. Ktoś musi wygrać, żeby ktoś wygrał, ktoś musi przegrać.
No szczególnie wybory tak, są grą o sumie zerowej, absolutnie.
I wybory jest jeden tylko może być wygrany.
Mhm.
W Sejmie 460, a startują tysiące. Tutaj startuje kilka, kilkanaście być może osób, okaże się w trakcie najbliższych tygodni, ale wygrany może być tylko jeden i jest jedna podstawowa prawda o tych wyborach. Serca młodych wyborców podbił Sławomir Mentzen i ci młodzi, najmłodsi wyborcy, ale ci, którzy, no my mamy, jak wynika z kilku badań, ponad połowę poparcia, ponad połowę i Mentzen wygrałby w pierwszej turze, gdyby o wyborach zdecydowali Polacy od 18 do 40 roku życia. Ale jest bardzo wielu tych starszych wyborców i ci młodzi ludzie nie zagłosują. Wielu z nich w drugiej turze nie zagłosuje na Karola Nawrockiego, nie zagłosowałoby też na jakiegokolwiek innego kandydata PiSu, bo mają zbyt dużo w sobie żalu i co do świeżych rządów Prawa i Sprawiedliwości, wciąż świeżych, chociaż prawie 2 lata ta formacja nie rządzi, a rządziła 8 lat, a wyborcy Prawa i Sprawiedliwości w drugiej turze zmobilizują się, zagryzą zęby, nawet jeżeli Mentzen nie jest dla nich idealny, i wybiorą Mentzena. I przy takiej logice, matematyce każdy, kto chce, żeby prezydentem nie był Trzaskowski, powinien w pierwszej turze zagłosować na Mentzena, bo on po prostu ma większe szanse wygrać z Trzaskowskim w drugiej turze. Jak sumujemy wyborców innych kandydatów, wyborców Stanowskiego, Jakubiaka, Brauna, to plus wyborcy Nawrockiego, to daje już w chwili obecnej większości sondaży powyżej 50%, a jak sumujemy Trzaskowskiego z Hołownią i z Biejat, to daje mniej niż kandydatura Mentzena.
To wszystko, co pan mówi, brzmi jak zapowiedź jakiejś przyszłej koalicji. Pan już patrzy na was i na Prawo i Sprawiedliwość jako na jeden zbiór, czy to wyborców, czy potem, jak rozumiem, o rządzie.
Nie, nie, nie. Mówimy o prawicowych wyborcach.
Mhm.
Mówimy o wyborcach szerzej niż prawicowych, tych, którym się nie podoba obecny rząd.
Bo nam się nie podobał poprzedni rząd, ale ten pod pewnymi względami nie podoba nam się jeszcze bardziej. I mamy szansę na zmianę stylu uprawiania polityki, zmianę pokoleniową. Coraz częściej słyszę też głosy, że ci, którzy nie chcą ani PO, ani PiSu, postawią na nas, ponieważ jesteśmy najsilniejszą alternatywą wobec obu tych obozów, w których obu tych obozach, w obu tych formacjach i w Donaldzie Tusku, i Jarosławie Kaczyńskim widzimy poważne wady i mankamenty i nie podoba nam się wiele rzeczy w Polsce, które mamy po 20 latach rządów POPiSu.
Ale
20 lat
od 2005 roku, no tak, to jest na zmianę rządzą te partie.
od 2005 roku rządzą na zmianę, a w olbrzymich obszarach funkcjonowania naszej ojczyzny są, no, najdelikatniej mówiąc, niedoskonałości.
Jasne, ale pan niedawno też w telewizji Republika powiedział, że jeżeli to Karol Nawrocki wszedłby do drugiej tury, to pan odda głos na Karola Nawrockiego. Teraz też sumuje pan jedną i drugą stronę politycznego sporu, ustawiając siebie obok Prawa i Sprawiedliwości. Tak należy na polską scenę polityczną dzisiaj patrzeć.
Bo
Rządzący, opozycja jako alternatywa dla tego, co jest?
my chcemy zastąpić Prawo i Sprawiedliwość. Jesteśmy zmianą pokoleniową.
Ale to kiedyś, rozumiem, kiedyś chcecie zastąpić.
Średni wiek posła i lidera Konfederacji to jest około 40, mniej niż 40 lat. Jak zobaczymy Komitet Polityczny Prawa i Sprawiedliwości, to jest średnia powyżej 70 lat. To jest różnica demograficznie rzecz biorąc nawet dwóch pokoleń, nie pokolenia. To jest ta zmiana demograficzna i my w wielu sprawach myślimy o Polsce inaczej niż nasi koledzy, koleżanki o 30 lat starsi. Mamy inne doświadczenia, inne aspiracje, inne postrzeganie świata i inne ambicje.
Kandydatów macie w tym samym wieku w zasadzie. Ile? 3 lata chyba dzielą, tak?
Tak, i to był zamysł Prawa i Sprawiedliwości, ale można powiedzieć, to jest jedno z niewielu realnych podobieństw.
Słyszałem, rozmawiając ze sztabowcami Prawa i Sprawiedliwości, że można mówić o czymś tak w cudzysłowie jak pakt o nieagresji pomiędzy Konfederacją i PiS-em. Jest takie ustalenie? Pan jako jeden z bliższych współpracowników Sławomira Mentzena może to potwierdzić?
Jeżeli nie ma żadnych tego rodzaju ustaleń, ale one nie są do niczego potrzebne. Jeżeli my chcemy przekonać wyborców PiSu, że nawet jeżeli kochają PiS i uważają go za najlepszą partię w Polsce, najlepszą partię na świecie, najlepszą partię w kosmosie, to w tych wyborach powinni wybrać Mentzena, bo jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to ich partia zostanie tymi czy innymi metodami zniszczona przez obóz władzy, który będzie miał prokuraturę, wymiar sprawiedliwości, premiera, rząd i prezydenta. Jedynym bezpiecznikiem, który hamuje taką wszechwładzę Donalda Tuska, jest w chwili obecnej Andrzej Duda.
A potrzebny jest inny bezpiecznik, inny hamulec, żeby ekipa Tuska nie miała całej Polski w rękach, bo będą się działy rzeczy bardzo, bardzo nieprzyjemne i rzeczy, które w chwili obecnej są chowane, które są ukrywane, będą takie jak radykalna rewolucja obyczajowa, tak jak radykalnie lewicowy program wprowadzony do szkolnictwa, takie jak nowe podatki, w tym podatek katastralny, o którym mówił Szymon Hołownia i jego politycy, czyli podatek od posiadania domów, mieszkań. Oni chcą to wprowadzić. Jak będą mieć swojego prezydenta, oni to wprowadzą.
No, zapomniał pan dodać, że nie od pierwszego domu mieszkania, tylko od któregoś. Różne są koncepcje tego, ale to nie jest podatek od domów i mieszkań, jeżeli ma się jedno albo dwie nieruchomości.
Teraz mówię, że od któregoś, a później powiedzą... Panie redaktorze, ja pamiętam, jak Donald Tusk powiedział, że każdego, kto będzie chciał podnosić podatki, wyrzuci ze swojego rządu, później podniósł ich kilkadziesiąt i wprowadził ileś nowych.
O takim nikt nie mówi.
Więc jak oni teraz mówią, że dopiero do drugiego mieszkania, to tak mrugają okiem, jak w tej reklamie piwa bezalkoholowego. Im nie wierzę, nie wierzymy i nie powinniśmy żyć w Polsce, w której ktoś będzie musiał wierzyć Donaldowi Tuskowi, bo można powiedzieć, on jest z naszej perspektywy jak bohater filmu Miś, prezes Ryszard Ochódzki, o którym pracownicy jego klubu powiedzieli, że ten człowiek w życia słowa prawdy w życiu nie powiedział i nie chciałbym żyć w Polsce, w której muszę wierzyć na słowo Donaldowi Tuskowi. Po prostu nie chcę. Wolę żyć w Polsce, w której Sławomir Mentzen będzie trzymał hamulec w sytuacji, w której ten rząd będzie chciał wprowadzać wariactwa, a Mentzen ma większą szansę w drugiej turze z Trzaskowskim, bo młodzi są za nim.
To jeżeli nie pakt o nieagresji z PiS-em, to wspólny atak na Rafała Trzaskowskiego, żeby on nie objął prezydentury, to jest kluczowym zadaniem z tego, co pan mówi?
My nie chcemy nikogo atakować, my chcemy pokazywać alternatywę dla całej klasy politycznej, a w sensie politycznym to nie jest atak, tylko rozliczanie, gdy uruchamiamy, gdy negocjujemy zbudowanie koalicji na rzecz odwołania Rafała Trzaskowskiego z prezydenta Warszawy w drodze referendum.
No, polityczny atak.
Ja się w chwili obecnej czymś takim zajmuję. Prowadzę rozmowę z różnymi środowiskami politycznymi, żeby na dniach rozpocząć kampanię referendalną, żeby zebrać 132 tysiące podpisów i Rafała Trzaskowskiego odwołać z prezydenta. Rafał Trzaskowski chciał z prezydenta Warszawy, ponieważ Rafał Trzaskowski wierzymy, że przegra wybory na prezydenta Polski.
Prezydenta Warszawy oczywiście.
Później będzie miał przez kolejne 4 lata leczyć depresję na koszt warszawskich podatników, na koszt warszawiaków. Ta Warszawa jeszcze bardziej nie będzie działała, jeszcze bardziej będzie zakorkowała. I pamiętając, że Rafał Trzaskowski mówił, żeby zdejmować krzyże ze ścian, chciał w urzędach zdejmować krzyże, zdejmijmy Rafała Trzaskowskiego z urzędu, wyślijmy go do domu, a nie do ratusza warszawskiego.
I doprowadźmy do tego, że on sobie pójdzie odpocząć jako człowiek, który dwa razy wielką grę przegrał. Nie czekajmy na to, aż on przegra wybory na prezydenta Polski i to, że on przynajmniej przestanie być prezydentem Warszawy, niektórzy żartobliwie mówią, więc dlatego są gotowi na niego zagłosować. Ja mówię nie, nie głosujmy z tak niskich pobudek, wyślijmy go do domu i uwolnijmy Warszawę od Rafała Trzaskowskiego.
Ale rozumiem, że takie referendum, jeżeli uda się zebrać te podpisy, odbyłoby się po wyborach prezydenckich.
Tak, dosyć kilka miesięcy po wyborach.
A jeżeli zostanie Rafał Trzaskowski prezydentem, będzie bezprzedmiotowe wtedy, tak? Nie odbędzie się referendum po prostu.
Będzie bezprzedmiotowe, ale jestem głęboko przekonany, że ono absolutnie będzie przedmiotowe, bo on nie zostanie prezydentem Polski z jednego podstawowego powodu. Wybory na prezydenta z każdym dniem, z każdym tygodniem będą coraz bardziej referendum w sprawie tego, czy podoba nam się Polska po 2 latach rządów Donalda Tuska. I wiemy, że większości Polaków się nie podoba i że rząd, obecnie rządząca koalicja ma dużo gorsze oceny w opinii publicznej wśród obywateli, niż miało Prawo i Sprawiedliwość, gdy oddawało władzę 2 lata temu. Ci ludzie są jeszcze gorsi, są pokłóceni, ryją pod sobą, niszczą się wzajemnie, czy w urzędach, czy w Sejmie, czy w spółkach Skarbu Państwa i wszędzie ta sytuacja wygląda źle. Sprawy polskie państwowe idą w złą stronę.
Przemysław Wipler z Konfederacji to gość dzisiaj Sedna Sprawy. Kończymy radiową część programu. Jeszcze kilka minut internetowej dogrywki, na którą serdecznie Państwa zapraszam. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Przemysław Wipler z Konfederacji cały czas jest z nami. Panie pośle, czy z Prawem i Sprawiedliwością o tym referendum rozmawialiście? Czy będą zbierali podpisy działacze, sympatycy Prawa i Sprawiedliwości?
Nie będą mieli wyboru. Nie będą mogli stać biernie, patrzeć, jak Konfederacja walczy, jak Konfederacja odwołuje Trzaskowskiego, bo ich za uszy wytarga i tyłki im obije pan Jarosław, prezes. Bo on powie, no czemu wy sami tego nie zrobiliście?
Ale pytaliście o to, czy ręka w rękę pójdą z wami działacze PiS?
Ja zapytałem wprost, oni westchnęli, bo powiedzmy sobie szczerze, nie jest tam najwyższe morale w tych strukturach warszawskich. Oni mają poczucie, że dynamika jest po naszej stronie, więc oni nie będą mieli wyboru w momencie, w którym my z tym wystartujemy, gdy staną ludzie. Zresztą będę zapraszał, jeżeli będą chcieli się oficjalnie przyłączyć, to zaprosimy.
Mhm.
Chętnie będziemy wręcz pokazywać, ile podpisów przynieśli działacze Prawa i Sprawiedliwości z Warszawy, bo 132 tysiące to jest dużo podpisów. Będziemy zapraszali do udziału w tym taksówkarzy, rozmawiamy ze środowiskami lewicowymi, bo uważamy, że od prawa do lewa z bardzo różnych powodów bardzo wiele środowisk nie chce Rafała Trzaskowskiego na prezydenta Warszawy, bo w korkach stoimy wszyscy. To, w jaki sposób rozwiązywane są inwestycje w Warszawie, boli wszystkich. To, W jaki sposób jest niegospodarnie wykorzystywane mienie, boli wszystkich i tych takich powodów wspólnych jest wiele, ale są też powody, które dla mnie są powodami, by odwołać Rafała Trzaskowskiego, a nie będą już dla osób o lewicowych poglądach.
To o Sławomirze Mentzenie jeszcze trochę porozmawiajmy, bo spojrzałem do programu Sławomira Mentzena, do tych 19 punktów, jak na polityka 20, może 20, to tak, może być ich 20 w takim razie, przepraszam, bo nie wiem, skąd mi się to 19 wzięło.
20. 20. Tak jak Trump. Trump 20 punktów, my 20. Nawrocki ma 21, czyli naszych 20 plus, a chcę mieć jeden więcej, to dopiszcie mi jeden więcej.
Okej, 20 w takim razie, w każdym razie spojrzałem na te dotyczące gospodarki, podatków, to bardzo mało konkretów, takie ogólne wezwania, no gospodarka to podstawa rozwoju naszego kraju, bez silnej gospodarki nie będzie poprawy poziomu naszego życia, ani pieniędzy na obronność.
Mhm.
Likwidując zbędne przepisy damy Polakom nowe szanse rozwoju. No jakby AI to opisało, mam wrażenie. Albo jeżeli chodzi o podatki, znacząco uproszczę PIT, CIT i VAT. Jak na polityka, który gospodarką i podatkami przede wszystkim się zajmuje, to bardzo lakoniczne te stwierdzenia.
Tak.
No jeżeli chodzi chociażby PIT, CIT, VAT, uproszczenie po prostu, to co będzie z tym PIT-em przede wszystkim?
Jeżeli chodzi o kampanię prezydencką, to jest wskazanie celów strategicznych istotne, nie wchodzenie w bardzo techniczne sprawy, których większość Polaków nie rozumie.
Mhm.
Żyjemy w kraju, w którym olbrzymia liczba Polaków nie...
Ale progów podatkowych Polacy nie rozumieją? Panie pośle, no chyba bardzo nisko pan ceni kwalifikacje.
No, jakby pan zrobił, przepraszam, ja ostatnio słyszałem pana polityka Lewicy, europosła Śmiszka, który nie wiedział, jakie są progi podatku VAT. On jest powyżej średniej wyrobiony. Pan się uśmiecha, pan wie, o czym ja mówię.
Mhm.
Więc politycy, no i nawet nie wiedział, że ileś razy jego koledzy głosowali przeciw jej obniżeniu w sytuacji, w której przypomnę, że VAT podniósł na chwilę Donald Tusk w 2008 roku i tak już mamy który rok tego podniesienia.
No ta główna stawka nie wiedziała, jaka jest, tak? Na rok wtedy chyba. Potem PiS zapowiedział, że obniży tę główną stawkę, ale to się nie stało.
Nie, PiS jak był w opozycji, no to mówił koniec, hańba, zbyt wysokie, obniżymy.
No tak.
PiS jak był w opozycji, sam brałem udział z Jarosławem Kaczyńskim w konferencji o tym, że obniżą VAT, akcyzę i opłatę paliwową, żeby paliwo było tanie.
No tak, ale prezydent ma inicjatywę ustawodawczą chociażby, prawda?
Ma inicjatywę ustawodawczą.
No jeżeli chcecie rządzić, to będzie miało przełożenie na cały wasz obóz. To pytam, czy nie brakuje tam jakiegoś konkretu jednak?
Z perspektywy obozu prezydenckiego najważniejsze kwestie i z perspektywy tego, bo badaliśmy to Polaków, najważniejsze są kwestie bezpieczeństwa. I zgoda, poważna zgoda w tych sprawach najważniejszych dotyczących bezpieczeństwa i przygotowania Polski na trudne chwile. Prezydent jest zwierzchnikiem polskiej Armii, Sił Zbrojnych.
Sił zbrojnych.
Podlega mu Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Jest człowiekiem, który ma kluczową decyzję w nominacjach generalskich.
Ma olbrzymi wpływ na te kwestie, które z uwagi na trwającą na wschód od nas wojnę, która nie wiadomo, czy się skończy, kiedy się skończy, jak się skończy, co będzie dalej, jest czymś, co szczególnie budzi emocje Polaków.
A zna się na tym Sławomir Mentzen, tak swoją drogą?
Jeżeli
Zna się na armii, na obronności.
jak go poznałem lata, lata temu, to on był zaangażowany i mnie namówił do wspierania również finansowego takiej fundacji Ad Arma, czyli do broni. I to jest fundacja, która zajmuje się właśnie kwestiami bezpieczeństwa szeroko rozumianego, począwszy od zasad i reguł dostępu do broni, w jaki sposób powinna działać obrona terytorialna, obrona cywilna, armia, w jaki sposób jako obywatele powinniśmy być przygotowani na te trudne chwile. To jest wiele mechanizmów, które są w Finlandii, w Szwecji, Danii, a w Polsce ich brakuje, w Polsce ich nie ma. Te kwestie obronnościowe są ważne. Jeżeli chodzi o podatki, to jedna obietnica Mentzena jest najważniejsza. Nigdy nie zgodzi się na podniesienie żadnych podatków.
A to już słyszałem od wielu liderów politycznych, partii politycznych.
A od którego kandydata na prezydenta albo prezydenta? Bronisław Komorowski nigdy tego nie powiedział. Andrzej Duda nigdy tego nie powiedział. Aleksander Kwaśniewski nigdy tego nie powiedział. Lech Kaczyński nigdy tego nie powiedział.
Bo ja, szczerze mówiąc, panie pośle, nie wiem, czy to jest rozsądne.
Wałęsa nigdy tego nie powiedział. Jaruzelski nigdy tego nie powiedział.
Nie wiem, czy to jest rozsądne, bo się sytuacja może ostatnie kilka lat od pandemii koronawirusa przez wojnę za naszą wschodnią granicą pokazały, że mogą wydarzyć się rzeczy, których dzisiaj nie przewidujemy jeszcze, więc nie wiem, czy takie twarde zobowiązanie, że nigdy tego nie zrobię, może się okazać, że trzeba będzie to zrobić.
Mamy bardzo wiele marnotrawionych środków, dziesiątki, jeżeli nie setki miliardów są w Polsce marnotrawione. Są wydawane w sposób skandaliczny, nie powinny być w ogóle wydawane. Mógłbym iść tutaj naprawdę bardzo wieloma kategoriami, bo to jest praca, którą ja się osobiście na co dzień zajmuję. Ja przygotowuję w ramach Fundacji Dobry Rząd i w ramach zespołu ekspertów, który buduje takie działanie, jakie prowadzi Elon Musk w USA w ramach tak zwanego projektu DOGE, czyli Department of Government Efficiency, czyli krótko mówiąc efektywne państwo, gdzie są marnotrawione pieniądze, gdzie te pieniądze?
Mhm. To jaka to jest skala w Polsce, pana zdaniem? Tak, nie wiem, albo procentowo, jeżeli chodzi o budżet, albo nominalne kwoty.
To są to jest naście dziesiąt procent, to jest ten przedział. Pamiętajmy, że przez sam budżet przechodzi tylko kilkadziesiąt procent wydatków publicznych. Budżet wydaje 900 miliardów rocznie, a zbiera tylko 600 miliardów, więc mamy deficyt na poziomie prawie 300 miliardów. Ale nikt nie jest w stanie mi wytłumaczyć,
No to nie jest jakaś prawidłowość, to teraz taki jest deficyt, ale to nie jest jakaś generalna zasada.
ten deficyt dramatycznie rośnie i rósł w ostatnich latach, ale ja nie rozumiem i nikt nie potrafi mi powiedzieć, łącznie z ludźmi, którzy kierują tymi instytucjami, dlaczego my wydajemy ciężkie miliardy na urzędy pracy powiatowe, wojewódzkie w kraju, w którym nie ma rąk do pracy i którym mówią, że musimy ściągnąć miliony uchodźców, żeby ktoś tu pracował.
Mhm.
Bo w tym momencie wydawanie dziesiątek miliardów, dziesiątek to jest około 20 miliardów złotych na cały system urzędów pracy, w momencie, gdy jest brak rąk do pracy, to ktoś zapomniał, że świat się zmienił i utrzymuje instytucje, w których siedzą politycy i urzędnicy, które kiedyś jeszcze przepompowywały kasę unijną, teraz jej już nie ma.
Mhm.
I takich miejsc jest naprawdę wiele.
Okej, panie pośle, w dużej mierze się z tym zgodzę, tylko że ten brak rąk do pracy w Warszawie to nie znaczy, że w całym kraju jest brak rąk do pracy i w każdym powiecie, bo są pewnie takie powiaty, gdzie bezrobocie gdzieś tam do 10% może się zbliżać.
Wszędzie na świecie normalną rzeczą są migracje.
Mhm.
Ja to mówię jako migrant. Jestem synkiem z Piekar Śląskich, synem górnika, który do szkoły średniej z powodów rodzinnych wyjechał do Gdyni, a wylądował w Warszawie i od 97 roku mieszka w Warszawie. Ja tu zmigrowałem, 1/3 mieszkańców naszego miasta i aglomeracji warszawskiej, bo teraz mieszkam pod Warszawą, przyjechała tutaj za lepszym życiem. Z drugiej strony w różnych miejscach, <laughs> dokładnie, ale w różnych miejscach Polski i w różnych krajach na świecie ludzie wyjeżdżają też do dużych aglomeracji za pracą, za godniejszym, lepszym życiem, bo wielkie aglomeracje nie zawsze są dobre do życia.
No w tym programie 100% nawet nas jest, którzy przyjechali za lepszym życiem.
Na przykład na Śląsku był,
No ale nie wiem, czy to jest zawsze odpowiedź. Tam, gdzie jest bezrobocie, to wyjedź, jeżeli jest tam wysokie bezrobocie.
ale prawda jest taka, że ludzie wyjeżdżają też, bo są za drogie mieszkania, bo się za drogo mieszka, bo jest zbyt duży hałas.
Myślę, że to nie jest chyba zawsze rozwiązanie.
Na przykład na Śląsku masowym fenomenem było to, że ludzie ze ściany wschodniej, z Lubelszczyzny, z Chełmszczyzny, z Małopolski, którzy przyjechali do pracy w kopalniach za pracą, to na emeryturę wracali w swoje rodzinne strony, tam kupowali domy, kupowali mieszkanie, je remontowali i jako emeryci już żyli w innej części kraju.
Jasne, to panie pośle... Mhm. Spokojnie sobie żyli. Panie pośle, to chciałem
Więc to są normalne w każdym wolnym kraju. Tak wygląda świat.
na koniec jeszcze o jedną rzecz tylko zapytać, bo czasami też pan jest przedstawiany jako taki demiurg polityczny, ojciec, jeżeli chodzi o Sławomira Mentzena, patron.
Nieprawdziwie. Nieprawdziwie.
To jak wygląda ta wasza relacja? Kim jest pan dla Sławomira Mentzena?
Jest moim liderem. Sławomir Mentzen jest moim liderem, jest człowiekiem, który mnie motywuje, inspiruje. I nawet niektórzy w Konfederacji, którzy byli sceptyczni wobec Sławomira Mentzena, jego kandydatury, na przykład popierali Krzysztofa Bosaka, bo on ma wiele niesamowitych zalet, mówią, ta pracowitość, niesamowita pracowitość jest czymś, co wręcz poraża i zaraża innych i trudno się obijać, jak się ma takiego szefa. Jest liderem obozu politycznego, który postanowił nie chować się za innymi, ani nie wypychać innych, tylko samemu wystartować na lidera. Jest człowiekiem bardzo zaradnym, absolutnie niezależnym finansowo i intelektualnie, a jestem jedną z wielu osób, których on słucha i czasami robi tak, jak się mu proponuje, a czasami całkiem inaczej i czasami ma rację, czasami nie ma, ale zazwyczaj naprawdę potrafi korzystać z bardzo różnych doradców. W dużej Duża część tych osób to nie są osoby takiej rozpoznawalności i tak znane jak ja. Z tego też płynie jakieś tam, można powiedzieć, zaburzenie perspektywy, ale tych doradców jest naprawdę wielu i wielokrotnie coś rekomendowałem Sławomirowi i później robił tak albo całkiem inaczej i no, krótko mówiąc, on koniec końców jest decydentem, a my jesteśmy doradcami, ludźmi, którzy za nim idą. I dla mnie sytuacja, w której ja mogę inspirować się człowiekiem ode mnie o prawie 10 lat, czy prawie 10 lat młodszym, który robi rzeczy, które mi nie wyszły, a i trafił też na swój czas. Bo powiedzmy sobie szczerze, pewne rzeczy, które ja robiłem, będąc w jego wieku, to on sam mówi, że pod pewnymi względami wyprzedziłem czas, w którym prowadziłem swoje działania, ale można powiedzieć, no, wszystko musi się synchronizować. Zmiany na świecie, które mają miejsce, rewolucja trumpowska w polityce amerykańskiej i globalnej, zmiany, jeżeli chodzi o media społecznościowe, ich rola, waga, on tego używa świetnie. Ja mam mizerne owoce, efekty, chociaż 10 lat temu ja byłem w formie i miałem drugiego w polskiej polityce Facebooka.
Facebooka.
Miałem 220 tysięcy fanów, miałem wielomilionowe zasięgi i miałem większe zasięgi niż pani Chodakowska, zespół Donatan i to w całym internecie, a nie tylko w politycznym internecie. Tak było, a teraz ja, że tak powiem, mam poczucie, albo mi się, no, nie idzie mi to tak dobrze i nawet nie próbuję być tak dobry jak Sławomir Mentzen, bo on jest w tym po prostu świetny i doskonale sobie daje radę w taki sposób komunikując się z wyborcami.
Przemysław Wipler, poseł Konfederacji, był dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Dziękuję bardzo panu posłowi, państwu dziękuję za uwagę.
To diczek i pochlebca.
Dobrego dnia.
<laughs> Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.